Wpadniemy trochę jeszcze do prędkości. Wrócimy się trochę. A weź zapiszemy trochę prędkości.
Cześć, dziś jesteśmy w Znamirowicach nad Jeziorem Rożnowskim. Pogoda ma być wietrzna i bez deszczu. Jesteśmy przy ośrodku PTTK Beskid. Panuje tu cisza i spokój. Nie ma żywej duszy. Nawet bosmana, który ma nam przekazać yacht. Wypożyczyliśmy małą kabinówkę, tak aby trochę popływać i przypomnieć sobie co nieco z obsługi jachtu. Ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, wiem tylko, gdzie jest dziób i rufa i jak działa ster. No dobra, bez żartów. Nie pływałem ponad rok i mam parę rzeczy do przypomnienia.
Wypraweczkę.
Za jacht zapłaciliśmy nieco ponad stówkę za wypożyczenie go na 6 godzin. Po niebie przemykają chmury. Raz jest czarno, a raz świeci słońce. Okej, ja już nic nie mówię. Materiał jest krótki, ponieważ nie miałem dużej możliwości nagrywania, ale zapraszam do oglądania.
I jesteśmy z powrotem na kei. Ja jeszcze rzucę okiem na inne jachciki, a Wam bardzo dziękuję za oglądanie. A i proszę, nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!